Ja się zdrowo odżywiam, żeby być zdrowym i jeszcze spędzam dużo czasu na świeżym powietrzu.
Żeby być zdrowym, trzeba oszczędzać te fast foody, słodycze, więcej jeść owoców i warzyw. Trzeba wychodzić na świeże powietrze.
Trzeba jeździć na rowerze i nie jeść za dużo tego, co w restauracji, na przykład frytek i hamburgery.
Trzeba robić, ćwiczyć i jeść zdrowe rzeczy.
Ja się bardzo dobrze odżywiam, czyli że jem kiwi, mango i ja piję dużo wody, wyprowadzam moje dwa psy i spędzam dużo czasu na podwórku.
Ja lubię spędzać czas, jak jeżdżę na rowerze i lubię bardzo dużo jeść owoców.
Chcesz mieć kłopot naszej pani?
I jeszcze zrobię rzeczy życia, to ja robię tak, że piję wodę, jem dużo warzyw i owoców, a czasem też biegam, gram w piłkę i driftuję na rowerze i czasami też i też na hulajnodze. Pa, pa!
Zdrowo się odżywiam, bo jem jabłka, jeżdżę rowerem, chodzę na spacery, bawię się z pieskami.
Zdrowo się odżywiam, bo ja mam dobre rzeczy, odżywiam się zdrowo, biegam z pieskiem, wyprowadzam pieska na spacer, chodzę na spacery.
Muszę jeść dużo warzyw i owoców, żeby wyzdrowieć i dużo jeździć rowerem i dużo być na świeżym powietrzu. I nie mogę coli ani takich chipsów, bo to jest niezdrowe. To pa!
Ja lubię biegać, opiekować się królikiem, bawić się i pić wodę. A ja lubię jeść dużo owoców, pić wodę i ruszać się na świeżym powietrzu.
Żeby być bardzo silnym, to trzeba dbać, dużo słodyczy nie jeść, a żeby szybkim, to trzeba po parę miesięcy długo biegać.
Jeść zdrowe owoce i ćwiczyć.
Biegać i nie jeść słodyczy.
Ja bardzo trenuję mięśnie, łowiąc ryby. Bardzo chciałam z tatą złowić szczupaka, ale nam zajęli nad zalewem miejsce, więc bardziej lubię łowić ryby i biegać.
Ja cóż, mojego brata ganiam wtedy, kiedy się wkurzę i też bardzo siłuję mięśnie i bardzo dużo piję wody i pomagam dla tata.
Bieganie, sport, no i nie jedzenie za dużo słodyczy.
Trzeba nie jeść za dużo globo, bo wtedy i nie jeździć rowerem, ćwiczyć, pić wodę zdrową niż gazowaną.
Trzeba jeść dużo warzyw, nie jeść słodyczy, trzeba pić dużo wody, biegać codziennie i być wysportowanym.